Czy powinny być niedziele handlowe? Tak.
Do roboty niech się wezmą.
No jak w niedzielę nie będzie pracy, to jak?
Jak to w niedzielę?
Niedzielę?
Jak to w niedzielę?
Cały mamy, mamy sześć, sześć dni.
Niedziela to jest od święta.
Sześć dni w tygodniu.
Czyli wystarczy sześć dni, tak? Według pana.
Tak, oczywiście.
Oczywiście.
Jak ktoś chce zarobić, to przez te sześć dni zarobi.
I nawet przez pięć.
Nawet przez pięć da się zarobić.
Tak.
Czyli pan w niedzielę nie, nie robi żadnego handlu.
Nie.
Nie ma takiej opcji.
Nie.
Nie ma, nie ma takiej możliwości.
Oczywiście.
No i tak samo.
Oczywiście.
Ale, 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 ale pan, chwila.
Dlaczego? Dlatego, proszę pana, że sklepy do dwudziestej drugiej są czynne. Ludzie, którzy pracują do południa, mogą sobie zrobić, jak to się mówi, zakupy po godzinie piętnastej.
No, jest też taki argument, dlaczego kino na przykład jest, nie wiem, restauracja jest czynna, a dlaczego ma być supermarket nieczynny?
Ale
Ale market jest czynny od godziny szóstej do godziny dwudziestej drugiej, a kino jest czynne dwie godziny czy cztery godziny w ciągu dnia.
Kino do restauracji.
A nie powinno być wszystko zakazane w niedzielę, że wszyscy powinni odpocząć?
Znaczy
Dzień dobry, mogę pytanie? Czy powinny być niedziele handlowe? Czy powinniśmy robić zakup?
Oczywiście, oczywiście.
Dlaczego?
Dla ludzi pracujących powinny być handlowe.
A pracujący mówią, kiedy mają odpocząć, że cały tydzień robią jeszcze w niedzielę. Co, co im pan by radził? Za dużo pracują, nie mają czasu na odpoczynek, kiedy dziećmi się zająć i tak dalej, rodziną.
A no, no, z rodzi- no ci, co, <laughs> ci, co handlują, to za to zarabiają. Jak się nie zgodzą, to nie, to nie będą pracować.
Czy, czy coś za coś?
No coś za coś.
A jeszcze mam takie pytanie na trzydzieści sekund, jak się żyje na emeryturze? Czy wystarczy na wszystko i tak dalej?
Na razie mi starcza, proszę.
Ile tej emeryturki u pana?
No nie wiadomo jak długo. <laughs>
Jest dwa chociaż tysiące emerytury?
Proszę?
Jest dwa chociaż tysiące?
A to nie, to jest tajemnica moja.
Jest.
No, trochę więcej.
Pana, ale tak można.
O!
Ale tak można?
Można się zapytać? O niedzielę.
A jak się pan zapyta?
Mogę, o niedzielę handlowe dzisiaj pytam. Pan jest w temacie, widzę.
Cieszę się z tego, co mam i staram się w miarę możliwości nie zadłużać się, mam na bieżąco. No to mówię, Panie Boże, dziękuję, że wstałem, że jestem, że żyję.
Kawa, czy... Czy pan docenia to?
I z te, to oczywiście i z tego się cieszę.
Bo dużo...
Świat taki, jak pani przejdzie, tam pani kupi.
Czy pan zadowolony, jak pan wstanie, nic nie boli, że pan może wstać?
E, no to jak jest ze wstawaniem, to ja mam tam różnie, dlatego że, no, że żyję tak, no.
No ale ogólnie, że pan żyje, tak? Bo dużo osób musi mieć jakieś miliony, dobrobyt, jakieś materialne rzeczy.
Nie, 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 mnie, mnie w miarę możliwości to cieszę się z tego, co mam. Tam, gdzie mieszkam, no to chlebek już kosztuje ponad pięć złotych, no to już jest, no to, no ja wiem, że no ja, ja przy takim chlebusiu się utrzymuję i z takiego się cieszę, że taki jest.
Niektórzy po dziesięć kupują, jak nagrywam. Zależy jaki chleb. Czy jest pan szczęśliwy ze swojego życia? Jest takie pytanie.
No ze swego życia no szczęśliwy, dlatego że jestem wierzący.
Tak, bo...
Bo jakbym był niewierzący, to chyba bym był nieszczęśliwy. Nie wiem, jestem w kościele, staram się być w kościele, jestem we wspólnocie, także w miarę możliwości to mnie buduje.
Fajnie, fajnie.
Wspólnota jest wspaniała, dlatego że mi też wspomaga w chwilach trudnych.
Bo czy panu pomaga tak ogólnie na samopoczucie, humor, modlitwa i...
No przecież, że tak, no. W dodatku jeżdżę sobie na działkę, no żeby jakoś się wyluzować od tej polityki.
Co na tej działce można robić?
Na tej działce to ja wiele rzeczy robię.
Jakieś warzywka, owoce, drzew...
No oczywiście, warzywka, owoce, mam altaneczkę, mam wodę bieżącą, mam bardzo dobrych sąsiadów, bo to działeczka jest...
Właśnie, oprócz działki.
W wolnym czasie co robię?
Tak.
<laughs> Działka mi dużo czasu zajmuje, najwięcej tak na działce.
Czyli najwięcej pan na działce. A cieszą pana małe rzeczy, jakieś drobnostki rano, na przykład jak pan wstanie, dzisiaj ładna pogoda, czy... czy...
Cieszę się z tego, co mam i staram się w miarę możliwości nie zadłużać się, mam na bieżąco uregulowane.
Czy pan nie bierze kredytów jakichś?
Nie, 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 nie biorę.
Czy pan żyje skromnie, a rozrzutnie, liczy pan wszystko?
Skromnie żyję, tak w miarę możliwości tak się staram, że, żeby to żyć.
Ostatnia, e, ostatnie pytanie, jak, jak, jak żyć? Jak, jak, e, jakaś porada życiowa taka dla młodych?